Silent talk, silent talk, silent. Now watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip.
Cześć wszystkim, z tej strony Szanella, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj postanowiłam, że nagram coś innego, czyli wpadki, katastrofy modowe gwiazd. Jednak zanim przejdziemy do filmiku, chciałabym Wam serdecznie bardzo podziękować za to, że na moim kanale wbiliście już 20 tysięcy subskrypcji. Wow! Nie ukrywam, bardzo czekałam na tą liczbę. Jestem strasznie podekscytowana i szczęśliwa. Nie dość, że w ten dzień wbiliście 20 tysięcy subskrypcji, to jeszcze Ariana ogłosiła, że zagra koncert w Polsce. No po prostu żyć, a nie umierać. Jeden z moich najlepszych dni. Na te 20 tysięcy widzów stwierdziłam, że zorganizuję mini konkursik, który będzie tutaj na YouTubie. Jednak zanim paczka mi przyjdzie, może jeszcze zetrwać tak z 3 tygodnie, dlatego mam nadzieję, że będzie jak najszybciej, a Wy musicie oczywiście śledzić mój kanał. A teraz zapraszam Was do filmiku z katastrofami. Niedawno przeglądając internet, napotkałam się na kilka stroi, które naprawdę wzburzyły we mnie jakiś szok. Jednak może Wam się takie katastrofy spodobają, ja jak najbardziej jestem na nie, ale zacznijmy. Pierwszą katastrofą mody, którą udało mi się znaleźć, są to okulary, w których światu pokazała się Kesha. Zobaczcie sami, jak cudownie wyglądała. Nie wiem, niektórym mogą się te okulary spodobać, ja jestem jak najbardziej na nie. Wyglądają, nie czarujmy się, strasznie, nie są ani przeciwsłoneczne, ani do codziennego chodzenia, po prostu są, no nieładne, no mi się nie podobają, wyglądają, jakby były zrobione z jakiegoś bambusa, a w dodatku 3 razy bardziej ją postarzają. No takie jest moje zdanie. Czy każda z nas, bawiąc się kiedyś lalkami Barbie, myślała, że kiedyś powstanie taka prawdziwa, żywa lalka? A mianowicie Tulisa w National Television Awards wystąpiła w różowej sukience z piórami, która bardzo niekorzystnie pokazała jej biust oraz sztuczną opaleniznę, a przy tym samym przez kolor tej sukienki otrzymała ksywkę Barbie. Więc zobaczcie teraz, jak cudownie wyglądała. No ja bym takiej sukienki nie założyła, nie wygląda aż tak źle, ale wydaje mi się, że jezioro Łabędzia to nie ta bajka. Chyba każdy z nas zna taką osobę, która niegdyś wystąpiła w kreacji mięsnej. Tak, oczywiście chodzi mi tutaj o Lady Gagę. Czy tylko według mnie Lady Gaga jest specką od kontrowersyjnych stroi? Mianowicie na jednej z gal wystąpiła w bańkowatej sukience, która wyglądała troszkę jak ubranie, strój, sukienka dla robota. Zobaczcie sami, jak się zaprezentowała. Jednak mimo to, że ta sukienka nie jest jakaś świetna, to chyba nic nie przebije tej kreacji mięsnej.
Mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie. Pierwsze i drugie miejsce walczyło strasznie o wygraną. Jednak postanowiłam, że na drugim miejscu katastrof modowych gwiazd umieszczę panią Kate Price, która między innymi tworzy kolekcję ubrań dla koni i jeźdźców. Teraz możecie zobaczyć jedną z jej propozycji, w której sama niestety wystąpiła. Jednym słowem, jest to dramat na cztery kopyta. A pierwsze miejsce katastrof modowych zajęły dwie panie, które stwierdziły, że na festiwal w Wenecji pójdą bez majtek i odsłonią nieco, nieco więcej. Mam na myśli tutaj Julię Salemi i Diane Melo. Pani w pomarańczowej i różowej sukience pokazały o dużo, dużo za wiele. Przez te kreacje wzbudziły bardzo wiele kontrowersji, ale też zyskały ogromną sławę. Wpisując sobie ich nazwiska, tylko zobaczycie ich w tych kreacjach. Więc ile w stanie jest zrobić człowiek, żeby o nim mówili? Jak dla mnie jest to ogromna przesada i niestety jak najbardziej jestem na nie. To już by było na tyle z tych wszystkich katastrof modowych gwiazd. Jeśli filmik Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie kciuka, w komentarzu napiszcie, która Waszym zdaniem żenada, którą wymieniłam, była najgorsza. Jeśli zgadzacie się z moim zdaniem, to również o tym napiszcie. Jeśli chcecie więcej takich filmików, to również napiszcie. Oczywiście subskrybujcie mój kanał, oczekujcie na konkurs, a tym samym do zobaczenia w kolejnym filmiku i dziękuję, że ze mną wytrwaliście do końca. Do zobaczenia! Pa, pa!